Każdy powinien jeść fasolkę parę razy w tygodniu. Można dodawać ją do sałatek, zrobić z niej pasztet albo zwyczajnie ugotować. W tym wideo przygotuję moje ulubione danie z mieszanych fasolek. Do tego dania użyję około pół kilograma różnych fasolek. Namoczę je dzień wcześniej. Na drugi dzień wymienię wodę i zacznę fasolki gotować, dodając dwa liście laurowe, dwie kulki ziela angielskiego, łyżeczkę soli i jedną puszkę pomidorów. Kiedy fasolka się gotuje, ja przygotuję resztę warzyw. Kroję jedną cebulę, dwa ząbki czosnku i podsmażam je na patelni z odrobiną oliwy. W trakcie smażenia podlewam je wodą i zmniejszam ogień do minimum. Następnie pokroję czerwoną paprykę i wrzucam ją na patelnię. Na koniec kroję dwie garści świeżego szpinaku. Wszystko razem smażę na patelni, dodając wody, kiedy potrzeba. Następnie dodam dwie łyżki sosu sojowego, pół łyżeczki pieprzu, pół łyżeczki papryki wędzonej, łyżeczkę słodkiej papryki.
Zamiast cukru dodam do potrawy garść rodzynek. Wszystko razem duszę na patelni przez około dziesięć minut. Kiedy fasolki są już prawie ugotowane, wrzucam wszystko z patelni do garnka. I gotuję, aż wszystkie fasolki będą miękkie i gotowe do jedzenia. Możesz podawać fasolki z ryżem, kuskusem, ziemniakami albo bez niczego. Życzę wszystkim smacznego!